Witam serdecznie, Renata Modzelewska, instruktor szkoleniowy z Akademii Trychologii Praktycznej. W tym filmiku chciałabym powiedzieć Wam co nieco o skórze. Skóra składa się z trzech podstawowych warstw. Warstwa zewnętrzna zwana naskórkiem, skóra właściwa oraz tkanka podskórna. I teraz zajmiemy się głównie naskórkiem. Zewnętrzną warstwą naskórka jest tak zwana warstwa rogowa. Tworzą ją zrogowaciałe komórki i to właśnie jej zadaniem jest ochrona całego organizmu przed utratą wody. Komórki tworzące warstwę rogową obumierają, a znajdująca się w nich keratyna zapobiega przedostawaniu się w głąb skóry niepożądanych związków chemicznych, promieniowania albo mikroelementów stałych. Naskórek tworzony jest poprzez nabłonek wielowarstwowy. Jego warstwa podstawna jest y, najniższą warstwą naskórka i dochodzi w niej do wielu procesów prowadzących finalnie do wytworzenia się keratyny właśnie. Ponadto w naskórku wyróżnia się warstwę kolczystą, warstwę ziarnistą oraz warstwę pośrednią, która pojawia się głównie na stopach i dłoniach. Wracając do warstwy rogowej. Składa się ona ze ściśle upakowanych, całkowicie zrogowaciałych, bezjądrowych komórek, zwanych łuseczkami rogowymi. Łuseczka taka składa się z wewnętrznego rdzenia i zewnętrznej otoczki, które wykształcają się w trakcie przechodzenia keratynocytów z warstwy ziarnistej do jasnej. Wtedy to właśnie z cząsteczek profilagryny odcinane są przez proteazę, czyli specjalny enzym, fragmenty białka, czyli właśnie cząsteczki filagryny, która powoduje agregację filamentów, czyli łączenie się włókien cytokeratyny w zrogowaciały rdzeń. Otoczka zewnętrzna łuseczki powstaje w wyniku syntezy białek inwolukryny, S P R i lorykryny. W wyniku różnicowania się keratynocytów na powierzchni naskórka powstaje jednorodna zrogowaciała warstwa, a pod nią i w niej znajdują się glikolipidy nieprzepuszczające wody. Dzięki temu naskórek może właśnie pełnić swoje podstawowe funkcje: osłaniać głębiej leżące tkanki przed działaniem czynników zewnętrznych oraz nie przepuszczać wody, głównie z tkanek na zewnątrz. Warstwa jasna jest cienką warstwą keratynocytów o kwasochłonnej cytoplazmie, występującą tylko w grubych naskórkach, na przykład w skórze podeszwy. Keratynocyty tej warstwy nie mają już jąder i są wypełnione masami zrogowaciałych filamentów cytokeratyny, czyli włókien cytokeratyny. E, mają one jeszcze zachowane desmosomy, czyli połączenia komórkowe.
Następna warstwa, warstwa ziarnista. Różnicowanie keratynocytów rozpoczyna się już w warstwie podstawnej i nasila się w warstwie kolczystej. Jednak najintensywniejsze różnicowanie zachodzi właśnie w warstwie ziarnistej. Przejawia się ono następującymi zmianami struktury i funkcji komórek tej warstwy. Zagęszczeniem pęczków filamentów cytokeratyny, syntezą swoistych białek profilagryny, lorykryny, S P R, kornifiny i innych. Pojawieniem się w cytoplazmie pęcherzyków zawierających właśnie te białka. Pęcherzyki takie zwane są ziarnami keratohialiny oraz syntezą swoistych glikolipidów tworzących cienkie blaszki. Blaszki te są otoczone błoną i występują w cytoplazmie keratynocytów jako ciałka blaszkowate. Warstwa kolczysta składa się z kilku warstw spłaszczonych czternastościennych komórek. Między komórkami istnieją liczne połączenia typu desmosomów. Różnicowanie keratynocytów tej warstwy przejawia się syntezą białek, cytokeratyn oraz odkładanie się w cytoplazmie pęczków filamentów pośrednich cytokeratynowych. Istnieje ponad dwadzieścia rodzajów białek cytokeratynowych, które są syntetyzowane w zróżnic-, w różnicujących się keratynocytach. Warstwa podstawna. Komórki przylegające do skóry właściwej tworzą warstwę rozrodczą. Powstające w drodze podziału nowe komórki wypychane są ku górze do warstwy rogowej. Część tych komórek przekształca się, tworząc wytwory naskórka, takie jak włosy, paznokcie, a także gruczoły wnikające w głąb skóry właściwej. Rozproszone pojedyncze komórki, zwane melanocytami, produkują barwnik zwany melaniną. I to właśnie ten barwnik decyduje o kolorze skóry i włosów. Melanina ponadto pełni rolę filtra, który ochrania nas przed promieniowaniem U V. Mówiąc o naskórku, może, musimy również powiedzieć o błonie podstawnej naskórka. Jest ona błoną ciągłą i składa się z kilku warstw. Blaszki jasnej, czyli powierzchniowej, leżą na niej keratynocyty połączone z nią przez hemidesmosomy, których głównym składnikiem jest laminina. Blaszki gęstej, których głównym składnikiem jest kolagen typu cztery, i blaszki siateczkowatej, która jest zbudowana z kolagenu typu siedem. Na blaszce jasnej leżą keratynocyty warstwy podstawnej naskórka. W miejscach styku z tą blaszką te komórki tworzą właśnie wiele hemidesmosomów, które są potrzebne do ustalenia ich położenia względem podłoża.
Jeżeli chciałabyś lub chciałbyś dowiedzieć się więcej, zapraszam na kurs do Akademii Trychologii Praktycznej. Pozdrawiam serdecznie.